Cześć. Brak pomysłu na siebie. Jeżeli doskwiera Ci właśnie taki problem, czyli brak pomysłu na siebie w kwestii życia zawodowego oczywiście, bo o tym mówimy, to zapraszam Cię na warsztat, który będę organizować w najbliższym czasie. Warsztat trzydniowy, właściwie trzy spotkania, o tak bym to nazwała. Każde spotkanie godzina, półtorej godziny maks, wieczorkami. I w czasie tego warsztatu będziemy rozkminiać właśnie ten temat. Jak ja to widzę? No, będziemy rozmawiać o wartościach, o talentach i potencjałach, robić oczywiście odpowiednie ćwiczenia, po to, żeby w czasie ostatniego spotkania dopasować zajęcia, zawody. Właśnie z tych Waszych odkryć będziemy się zastanawiać, czym moglibyście się zająć. Właśnie bazując na tym, co zrobiliśmy w ciągu poprzednich dwóch warsztatów. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to pisz do mnie bezpośrednio na adres kontakt małpa mentoring kariery kropka p l. Udzielę Ci wszelkich szczegółowych informacji organizacyjnych i jak ja to w ogóle widzę. Także chętnych zapraszam. Pozdrawiam serdecznie. Tutaj z tego pola. Na polu jestem z psem na spacerze. Jest bardzo, bardzo fajnie.